Powiat Policki przystąpił do realizacji inwestycji roboczo nazwanej Rozwojem Edukacji Powiatowej, której wartość wynosi blisko trzydzieści trzy miliony złotych, z czego dofinansowanie to ponad dziewiętnaście milionów złotych. W ramach projektu pod nazwą Poprawa efektywności energetycznej w budynkach szkolnych w powiecie polickim trwa aktualnie przebudowa i termomodernizacja w budynku szkoły w Zespole Szkół imienia Ignacego Łukasiewicza w Policach. Jego wartość wynosi ponad sześć milionów złotych, z czego dofinansowanie to blisko dwa i pół miliona złotych. Prace termomodernizacyjne obejmą również cztery budynki Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego numer jeden w Policach oraz halę sportową Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego w Trzebieży. Poprawa efektywności energetycznej pozwoli powiatowi polickiemu zaoszczędzić w przyszłości środki finansowe, między innymi na ogrzewaniu.
Musimy szukać oszczędności, bo budżety są okrojone, trudne i nieprzygotowane. Nigdy nie będziemy rezygnować między innymi z tego typu spraw. I dobrym przykładem jest właśnie basen, który ma około dwunastu kilowatów na dachu solarów, zespół szkół, który dach, którego dach też będzie wypełniony solarami, Młodzieżowy Ośrodek Wychowawczy, który również będzie miał solary i specjalny ośrodek szkolno-wychowawczy numer jeden.
W ramach tego projektu nastąpi docieplenie ścian zewnętrznych, docieplenie stropów, wymiana stolarki okiennej oraz drzwi, a także wymiana żarówek na żarówki energooszczędne typu L E D.
I to wszystko w kontekście oszczędności, nie mam wątpliwości, przyniesie konkretne, wymierne efekty.
Koncepcja rozwoju edukacji powiatowej opracowana przez Powiat Policki zakłada między innymi przebudowę budynków przy ulicy Korczaka czterdzieści siedem i czterdzieści dziewięć wraz z ich połączeniem, remontem i rozbudową oraz adaptację istniejącego budynku przy ulicy Kresowej pięć siedem na potrzeby poradni psychologiczno-pedagogicznej.
Projekt obejmuje modernizację dwóch obiektów Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego numer jeden w Policach. Będzie też przeprowadzona głęboka modernizacja dotycząca oszczędności energii, czyli będą ogniwa fotowoltaiczne, wymienione okna, będzie docieplenie ścian, wymiana centralnego ogrzewania, oczywiście oświetlenie LEDowe.
Przebudowa i rozbudowa budynków przy ulicy Korczaka czterdzieści siedem i czterdzieści dziewięć wraz z ich połączeniem umożliwi powstanie około dziesięciu klasopracowni, w których uczniowie będą uczyli się w bezpiecznych warunkach, bez barier w przestrzeniach komunikacyjnych. Przebudowany zostanie również istniejący trzykondygnacyjny budynek na potrzeby poradni psychologiczno-pedagogicznej w Policach.
Lokalizacja obecna poradni psychologiczno-pedagogicznej jest wyjątkowo niefortunna, a budynek, w którym obecnie poradnia się znajduje, Jest po pierwsze zbyt mały, a po drugie niedostosowany do potrzeb osób niepełnosprawnych. W związku z tym zaplanowaliśmy zmianę lokalizacji poradni psychologiczno-pedagogicznej i po gruntownym remoncie poradnię przeniesiemy do budynku na Korczaka pięć siedem.
Obiekt zostanie dostosowany do współczesnych standardów i wymagań dotyczących dostępności oraz poprawy warunków sanitarnych i ochrony przeciwpożarowej. Wymienione zostaną również wszystkie instalacje, w tym między innymi instalacja elektryczna oraz wodno-kanalizacyjna. Zaplanowano wymianę stolarki okiennej oraz drzwi, a także modernizację zewnętrznej elewacji budynku. W rezultacie realizacji obu inwestycji zapewniona zostanie dostępność architektoniczna, co znacząco poprawi komfort oraz bezpieczeństwo wychowanków Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego numer jeden w Policach oraz wszystkich klientów Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej w Policach. Powiat Policki otrzymał na ten cel dofinansowanie w kwocie dziewięć i pół miliona złotych z Polskiego Ładu Programu Inwestycji Strategicznych. Rozpoczął się okres grzewczy, a wraz z nim wzrasta zagrożenie zatrucia się czadem. Każdego roku w Polsce z powodu zatrucia tlenkiem węgla ginie kilkadziesiąt osób.
Zbliża się sezon grzewczy i tak jak każdego roku zaczynamy akcję edukacyjną, taką można nawet powiedzieć propagandową, w jaki sposób zabezpieczyć własne mienie, zdrowie, no i przede wszystkim życie przed tym zagrożeniem, które się do nas zbliża. Jest one związane z rozpoczęciem użytkowania swoich pieców, zarówno tych na paliwo stałe, gazowe, jak również na oleje.
Bardzo często wynika to z niewłaściwej eksploatacji budynku i znajdujących się w nim urządzeń i instalacji grzewczych. Właściciele i zarządcy bloków mieszkalnych i domów jednorodzinnych zobowiązani są do okresowej kontroli stanu technicznego instalacji gazowych oraz przewodów kominowych, dymowych, spalinowych i wentylacyjnych. Niebezpieczeństwo zaczadzenia wynika z faktu, że tlenek węgla jest gazem niewyczuwalnym dla człowieka.
Tlenek węgla to cichy zabójca, zawsze uczyli mnie strażacy i mówili, że właśnie nie wiadomo nawet kiedy może pozbawić życia nie tylko jedną osobę, ale całą rodzinę. Dlatego ogromnie prosimy i apelujemy i przypominamy, tak jak każdego roku jako powiat policki, że warto by było spośród różnych zakupów ten podstawowy, a więc ten czujnik tlenku węgla, czy czujnik gazu, ale tlenku węgla głównie, w okolicach kominków swoich domowych, czy też urządzeń grzewczych zamontować.
Strażacy rokrocznie apelują, aby w trosce o własne bezpieczeństwo rozważyć zamontowanie w domu czujek dymu i gazu. Zaleca się również przeprowadzanie regularnych kontroli technicznych oraz systematyczne sprawdzanie ciągu powietrza, niezasłanianie kratek wentylacyjnych, częste wietrzenie pomieszczeń, w których odbywa się proces spalania.
Powiat Policki podpisał dziesięcioletnią umowę dzierżawy terenu wokół jeziora Bartoszewo z Polskim Związkiem Wędkarskim. Rekomendację w tej sprawie wydał Urząd Wojewódzki w Szczecinie.
Od pierwszego października tego roku teren znajduje się już pod opieką wędkarzy.
Przez ostatnie lata tereny wokół jeziora Bartoszewo były chętnie odwiedzane przez mieszkańców powiatu polickiego, którzy jednak zanieczyścili go, pozostawiając wokoło stos odpadów. Teren w ostatnich tygodniach został uprzątnięty, jak podkreśla wicestarosta Joanna Napiwocka. Władze powiatu polickiego mają nadzieję, że do podobnych incydentów już nie będzie dochodziło.
W najbliższym czasie planujemy zainstalowanie fotopułapki po to, aby uniemożliwić podrzucanie śmieci i różnego rodzaju odpadów na tym właśnie przepięknym terenie.
Mieszkańcy powiatu polickiego w ramach obchodów Dni Zdrowia w powiecie polickim mieli okazję skorzystać z bezpłatnych badań dla kobiet i mężczyzn w kierunku raka szyjki macicy oraz nowotworu gruczołu krokowego. Akcja odbyła się we wtorek dwudziestego piątego października pod budynkiem Starostwa Powiatowego w Policach oraz dzień później przy Szkole Podstawowej w Przecławiu na terenie gminy Kołbaskowo.
Zdrowie i bezpieczeństwo mieszkańców jest dla nas zawsze priorytetem i pomimo trudnych czasów, że trzeba oszczędzać, trzeba wszystkie te pieniądze kumulować, bo czeka nas trudna zima i trudny przyszły rok, to nie wycofaliśmy z budżetu tych właśnie inicjatyw związanych generalnie z promocją zdrowia.
Badania odbyły się w Badabusie, mobilnym gabinecie medycznym. W sumie przebadanych zostało osiemdziesiąt siedem osób, pięćdziesiąt jeden mężczyzn oraz trzydzieści sześć kobiet. To kolejna akcja powiatu polickiego w związku z obchodami Dni Zdrowia. Wcześniej przeprowadzono bezpłatne testy sprawności ruchowej i poznawczej, Alzheimer, Rozumiem, Wspieram oraz wykłady i warsztaty dotyczące profilaktyki raka piersi. Inicjatywę powiatu polickiego związaną z profilaktyką prozdrowotną dla mieszkańców doceniła wójt gminy Kołbaskowo Małgorzata Szwarc.
Uważam, że jest bardzo cenna inicjatywa i bardzo potrzebna mieszkańcom, e, zwłaszcza panom, powiem tak, bo panie na ogół dbają o, o siebie i o swoje zdrowie, gorzej jest z panami. Więc to, że tutaj mogą panowie z badań dla siebie dedykowanych skorzystać, jest bardzo istotne i bardzo ważne. Myślę, że wszystkie takie akcje, które są akcjami bezpłatnymi, co warto podkreślić, powinny przyciągać jak największą rzeszę mieszkańców powiatu polickiego i gminy Kołbaskowo. Naprawdę bardzo, bardzo gorąco zachęcam.
W poniedziałek dwudziestego czwartego października w sali konferencyjnej Poradni Psychologiczno-Pedagogicznej w Policach odbyło się oficjalne wręczenie podpisanych umów o udzielenie jednorazowych środków na rozpoczęcie własnej działalności gospodarczej. To już trzecie w tym roku zakończenie naboru wniosków o dotację dla osób bezrobotnych zarejestrowanych w Powiatowym Urzędzie Pracy w Policach.
Ponad trzydzieści wniosków, które zostało złożone, zweryfikowane, sprawdzone. W dniu dzisiejszym mamy tą Fantastyczną okazję, już wręczamy umowy. Ponad dwadzieścia osób dziś obecna na sali uruchamia działalność gospodarczą przy wsparciu środków z Funduszu Pracy, z Europejskiego Funduszu Społecznego.
W trakcie trzeciego naboru wniosków o dotację otrzymały trzydzieści cztery osoby bezrobotne na łączną kwotę ponad miliona złotych. Średnia kwota na osobę wyniosła blisko trzydzieści trzy tysiące. Wśród nowych działalności gospodarczych znalazły się między innymi usługi stolarskie, projektowanie wnętrz, agencja eventowa, zajęcia ruchowe dla dzieci, montaż klimatyzacji czy biuro nieruchomości. Powiatowy Urząd Pracy w Policach planuje w tym roku ogłosić jeszcze jeden nabór wniosków na rozpoczęcie własnej działalności gospodarczej.